Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek. Na wstępie, tak jak mówiłem, oj, tak jak mówiłem na wstępie, zważymy sobie i rozbierzemy dziś mm, piecyk gazowy, który zakupiłem za czterdzieści złotych. Potraktujemy to jako znalezisko, że znalazłem go w śmieciach i zobaczymy, ile wyjdzie stawka godzinowa za taki oto piecyk. Waga całego piecyka jest, nie wiem dlaczego, ale jest pół kilo cięższy niż ostatnio, co go ważyłem. Coś musiało być, waga jakaś nie halo. Jest dwanaście osiemset piętnaście gram. dwanaście kilo osiemset piętnaście gram. Yy, po osiemdziesiąt groszy daje nam to dziesięć złotych dwadzieścia pięć groszy, czyli jedną czwartą ceny, którą wydałem na ten piecyk. Jeszcze tutaj dla technikusa i innych, co mają tą wagę, nie wiedziałem, że jest coś takiego jak yy, podświetlanie wagi. Są trzy opcje. Ja miałem najjaśniej, jest w ogóle bez podświetlenia i jest z lekkim podświetleniem. Teraz napiszcie mi, w którym podświetleniu najlepiej widać tą wagę. Nie będę tam za dużo obrabiał tego filmu, albo przynajmniej ważenia, żeby było widać, jakie światło jest najlepsze podczas ważenia. A więc tak, tu już mi plastik odpadł, czyli już widzicie sto gram plastiku Junkersa idzie na bok. Tutaj mam takie coś. Tu już postanowiłem troszkę pomęczyć się wcześniej. Tutaj mamy prawie półkilową rurkę i tutaj mamy czysty mosiądz żółty, który już idzie w odstawkę i będzie ważony przy końcu. A więc tak, złom do złomu i zobaczymy, ile wychodzi stawka godzinowa za taki piecyk. Myślałem, że będzie podobnie jak w tamtym na zaczepach, ale tu jest jakoś tak inaczej, jakieś zaczepy metalowe. Dodam, że tamten ważył dziesięć kilo, yy, chyba dwieście, ten waży dwanaście osiemset, czyli lekka różnica jest. A tutaj kurek nam trzyma. Myślę, że tak, że da się go odkręcić. No teraz już go chyba nie odkręcimy. Napotkałem potężny opór ze strony tego kurka. Niestety, ale nie chce mi się iść po zestaw śrubokrętów, bo to już jest strata czasu. Tutaj mamy te śrubki. No niestety nie mam jak tam się dostać. To lecimy po kolei. Będziemy rozbierać jak na razie z obudową.
Genialny pomysł. Siła i moc razy dwa. Wygięcie blachy. No z jednej strony puści, ale z drugiej zobaczymy, jak to będzie jeszcze. Wystarczyło troszkę zmaltretować blachę i mamy coś takiego. Jest kurek. Tutaj mamy piecyk, tu kurek. Ocie. Teraz szukaj tego kurka. Ech tam. Młotek potrzebny. Kurek jest z nie wiadomo czego. To jest stalowy chyba ten kurek. Plastikostal. Twardy jak szlak. Ale mam ten kurek. Oczywiście tu jest sprężynka metalowa, którą musimy wyciąć. Dużo śrubek się zapowiada. Następnie mamy kolejne śrubki. Żeby to jeszcze tylko wychodziło jakoś w miarę. Bardzo będę zadowolony, jeśli wyjdzie ponad sto złotych za taki piecyk. Bo stuwa na godzinę, dobra sprawa. A jednak to nie jest plastik. Aluminiowe to jest. To jeszcze sobie wyciągniemy to. To, to. Tutaj będzie mosiądz pobiał. Tutaj nie wiem, co to będzie. Może zostawię, bo W D Warsztat, pozdrawiam Cię kolego, pisał właśnie do mnie, że jeżeli mam takie płytki różne, to dogadamy się. Ja jestem dobry gościu. Widzę, że to jest zalane, to może mu się do czegoś to przyda. Tu dioda jest. Jeszcze jakoś to wyciągniemy po ludzku. Takie coś mamy wyciągnięte. Zostawimy dla W D Warsztat. Aluminiowa rurka. Metal, o, aluminium odlew. I tutaj na bokach, tutaj zwykłe aluminium i to metalowe. Musimy się tego pozbyć. Tutaj widać, jak piec zepsuł się. Był zostawiony razem z bateriami i baterie się wylały. W ogóle Wam powiem, że strasznie dobrze zabezpieczony ten piec jest. Plastiki są twardsze niż w najnowszych pralkach kurcza yy, bębny. I pamiętajcie, jeżeli coś przestaje działać albo wrzucacie coś do szafy, a ma baterię, wyciągajcie te baterie, żeby się nie wylewały. No tutaj, tutaj mamy jakieś uziemienie. A, kurde, przykręcone do blachy. Dobrze, bo śrubek więcej. A my zbliżamy się powolutku do pięciuset subów. Lecimy jak szaleni. Jeszcze zrobimy sobie porównania. Myślę, że kupimy coś. Ściągamy mosiądz żółty. W tym wypadku nie pobiał. Na bogato. Odkręcamy to. Wyciągamy sobie troszkę miedzi i wybijamy taki kamień. I mamy czysty odlew. Ale nie będę robił tego na filmiku. Tu jest miedziucha w tym. Wydobędziemy sobie. Z jednego sobie już wydobyłem. Było jej tyle. Odkręcimy sobie tylną budowę teraz. Powyciągamy te kable, żeby tak mi tu nie wisiały. Gdzie tu jeszcze mamy coś do odkręcenia z tyłu? On tyle ważył, bo tu widzę, że się woda wylewa. Ciekawy temat będzie teraz. Pasuje zdemontować teraz nagrzewnicę.
I tak, mamy to rozebrane na części pierwsze. Wszystko będziecie widzieć. Jest już elegancki mieć piecyk. Jeszcze sobie utnę tą rurkę, bo taka dość taka mi się wydaje. Woda się cała wylała. Już nie brzdękali mi tam. Utniemy tu, utniemy tu. Tu nie będziemy się tym bawić. To tam pół grama to nie zrobi różnicy. Waga cięższa. Tamten był chyba dwa czterysta. Zresztą mam tam, to za chwilę sobie porównamy. Tutaj jest największy problem. Muszę naciąć tu bożką znowu. To jest wszystko. To jest aluminium odlew. Podkręcamy. Dyszę oczywiście mosiądz żółty. I to stal. Tutaj mamy wszystko plastikowe. Tu jest mosiądz żółty. Odkręcamy. Nie, tu jest jakiś metal. No i tu mamy mosiądz żółty. Na to wychodzi. Tu sobie wyciągniemy, tylko poodkręcamy. Yy, aluminium odlew. Kotlecik taki. Tutaj też siatka. Próbujemy to wszystko wyciągnąć. Bo tutaj jest mosiądz żółty. I resztę aluminium odlew. Tutaj mamy chłodnicę. Aluminium odlew. Wszystko odkręcamy, śrubki metalowe. Tutaj też będziemy musieli rozciąć to. I wyciągniemy sobie bolca. No i to już omawialiśmy. Za chwilę sobie będziemy wszystko ważyć, ale jeszcze zostało nam trochę do porozkręcania. czterdzieści pięć minut pracy za nami. Troszkę się nie mogłem uporać z tą obudową na początku. Zajęło mi to dość sporo czasu, jakieś dziesięć minut. Ale powiem Wam, że strasznie upierdliwy ten piecyk był. Bardzo ciężko mi się z nim pracuje. Te nowe piecyki z dwa tysiące czternastego piętnastego roku, jakie miałem, były bardzo łatwe. Nic tam nie stawiało oporu. A tu ten jest, wyczytałem na metce, że dwutysięczny rocznik, także ma dwadzieścia jeden lat. Troszkę przeszedł pewnie. I kurde no, bardzo ciężko wszystko idzie do, z tym odkręcaniem. No bardzo ciężko. Oj, tu jeszcze woda. Pewnie. Polej wszystko, bo za sucho jest. Kurde, tyle czasu woda? Jak to możliwe? Tu mamy złom. Mamy już rozkręcone. Ściągamy więc obudowę. Aluminium odlew, jak się patrzy. I aluminium odlew. I mosiądz, który musimy rozciąć. To jest raczej aluminiowe. Czyli tak, tu mamy aluminium odlew. Mosiądz powiał, który za chwilę sobie wykręcimy. Dziś się obyło bez tłuczenia. Wypchałem sobie i kolejny odlew jest gotowy. Tutaj mamy mosiądz pobiał. To jeszcze zbadamy magnesem. Też aluminium. Chociaż w sumie ciężkie, to jest aluminium na pewno, a to... O, miła niespodzianka.
Mosiądz pobiał. A więc tak, witam Was na podsumowaniu tego dzisiejszego odcinka. Uznajemy, że znaleźliśmy taki piecyk gazowy na śmieciach. I na początek leci stal. Stali mamy siedem i pół kilo po osiemdziesiąt groszy. Daje nam sześć złotych trzy grosze. Dalej lecimy. Stal nierdzewna. Stal nierdzewna dziewięćdziesiąt gram po y, chyba siedem złotych. Po siedem złotych. Stal nierdzewna po siedem złotych daje nam sześćdziesiąt trzy grosze. Teraz na wagę ląduje aluminium. Aluminium zwykłe, bo trochę tego jest. Trochę. Parę gram się uzbierało i zważymy sobie, żeby nie kolidowało to nam. Aluminium mieszane po pięć dwadzieścia daje nam trzydzieści jeden groszy. Następnie aluminium odlew, tego troszkę nam się tu uzbierało. Aluminium odlew mamy po sześć pięćdziesiąt. Ląduje to wszystko na wadze. cztery trzydzieści dziewięć. Teraz lecą droższe materiały, takie jak mosiądz pobiał, który jest po dwadzieścia złotych. Daje nam trzy sześćdziesiąt. Teraz mosiądz żółty. Faktycznie troszkę się go uzbierało więcej niż ostatnio. Po dwadzieścia dwa pięćdziesiąt daje nam dziesięć pięćdziesiąt osiem. Teraz na wagę ląduje miedź po trzydzieści dwa złote. sto osiemdziesiąt gram daje nam pięć sześćdziesiąt. Najważniejsze, po dwadzieścia osiem pięćdziesiąt liczymy tak samo. Tu jest z aktualnego piecyka, tu jest z tego piecyka wcześniejszego. Wagowo różnica niewielka. Myślę, że ten będzie miał dwa i pół, ten miał coś około dwa czterysta, dwa czterysta. Sprawdźmy, bo tu nie pamiętam. dwa trzysta osiemdziesiąt. Z tego piecyka było sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt. Niecałe siedem dyszek. A teraz sprawdźmy, ile zarobiliśmy dzisiaj w godzinę dwadzieścia. dwa i pół kilo, siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć. Czyli stawka godzinowa wychodzi za ten piecyk siedemdziesiąt siedem złotych w tych okolicach. Bardzo dobry utarg. sto złotych za cały piecyk. Godzina dwadzieścia. Jeżeli znajdziemy taki piecyk, nie zastanawiamy się, bierzemy, stuwa nam wpadnie. A tutaj stary piecyk. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Dajcie lajka, dajcie suba, wpadnijcie do linku w opisie. Trzymajcie się, cześć, na razie, hej.